Dziś moim gościem jest Maciej Mihułowicz, założyciel Stay Green, który pomaga firmom produkcyjnym obniżyć koszty energii nawet o kilkadziesiąt procent rocznie. Zobaczycie, dlaczego koszt energii to coś więcej niż tylko cena. Klienci Macieja oszczędzają dzięki jego wiedzy od kilkudziesięciu do kilkuset tysięcy złotych miesięcznie. Dlatego jeśli zastanawiasz się, dlaczego konkurencja wygrywa kolejne przetargi i odbiera ci klientów, powód może być w innym miejscu niż szukałeś do tej pory. Oni być może już płacą mniej za prąd. Zaczynamy. Hipotetycznie. Jestem przedsiębiorcą produkcyjnym i od pewnego czasu obserwuję, że przegrywam przetargi, tracę klientów i myślę nad tym, co może być tego przyczyną.
Temat, który poruszyłeś, może być powodowany przez wiele różnych przyczyn, ale jedną z rzeczy, o których na pewno możemy pogadać, jest kwestia na przykład twojej ceny energii. Jeżeli jesteś producentem, to trochę czasy się zmieniły. Jesteśmy w innej sytuacji. Kiedyś produkcja i koszty produkcji i ta część energetyczna dotycząca kosztów produkcji powodowała, że to był jakiś udział na poziomie 2-3% na przykład. Dzisiaj, kiedy ceny energii są na takim poziomie, jakim są, a nie tylko same ceny energii są to istotne, no to jesteśmy dzisiaj bardziej w udziale 10-15%, zależnie od tego, jak kupujesz tą energię.
Ogromna różnica.
Ogromna różnica. No i teraz możemy znaleźć się w takiej sytuacji, że zależnie od tego oczywiście, co produkujesz, bo pewnie tutaj byśmy w tą rozmowę mogli pójść dużo głębiej, ale mówiąc tak dużo bardziej globalnie, to nawet nie chodzi o kwestię tylko i wyłącznie twojej wygrywalności przetargów, ale dzisiaj powoli sięgamy tematu możliwości przetrwania twojej firmy na rynku. Wiesz, mierzymy się bardzo często z tym w firmach produkcyjnych naszych klientów, że kontrakty, to jest fajny case, który poruszyłeś, że kontrakty uciekają im do firm konkurencyjnych na polskim rynku, bo na przykład kupują tą energię inaczej albo kontraktowały w innym terminie, a być może mają jakiegoś doradcę, który ogarnia ten temat im troszkę inaczej, ale uciekają im też za granicę. No i trudno się temu dziwić, jeżeli oczywiście wiele różnych kosztów z tym związanych jest niższych na przykład za granicą, no to my jako Polska dzisiaj, no zależnie oczywiście od metodologii, ale możemy śmiało powiedzieć niestety to, że mamy jedną z najdroższych albo bardzo często najdroższą cenę energii elektrycznej w całej Unii Europejskiej. I to nie jest rzecz, która powinna mieć miejsce na co dzień i powinniśmy do tego przechodzić na porządku dziennym, no ale taki jest dzisiaj fakt.
Połowa osób oglądających ten kanał już nas subskrybuje, bo cenią sobie konkretne rozmowy o biznesie i przedsiębiorczości. Jeśli chcesz być na bieżąco z treściami, które mogą realnie wpłynąć na twoje decyzje i rozwój, dołącz do nich i kliknij subskrybuj. Nim pójdziemy dalej, króciutko. Kim ty zawodowo jesteś?
Najprościej mówiąc, jestem założycielem firmy, która skupia w sobie pracę doradców energetycznych.
Którzy robią co?
W pierwszej myśli doradca energetyczny na rynku naszym klientom niestety kojarzy się z tym, że jest gościem od fotowoltaiki albo od energii elektrycznej i załatwia najniższą cenę w danym momencie.
Z naszej perspektywy, i też próbujemy to pielęgnować, doradca energetyczny to jest ktoś, kto ma na tą rozmowę, na ten twój biznes jakiś pomysł, jakąś strategię i ma zamiar ją z tobą zrealizować. To jest ogromna różnica, ponieważ dzisiaj należy patrzeć na to długoterminowo.
Czyli wasza praca jest po prostu dużo bardziej złożona.
Tak dużo, zawiera w sobie dużo więcej elementów niż ten końcowy tak naprawdę, po który finalnie przyszedłeś, nie?
Daj nam zatem jakiś konkret, coś, co nasz widz, słuchacz natychmiast może wziąć, spojrzeć na to i zastanowić się, czy może to coś wdrożyć u siebie w firmie, żeby płacić mniej za prąd.
Bardzo często dzisiaj my jako przedsiębiorcy i firmy patrzymy w dalszym ciągu na fakturę za prąd czy za gaz jako dokument z terminem zapłaty i z sumą na końcu, którą trzeba opłacić. Natomiast podejdźmy do tego tak. Pierwsza rzecz, którą bardzo często firmy robią i mamy taką praktykę jeszcze z niedalekiej przeszłości i zaraz powiem, z czego ona wynika. Kończy nam się umowa na energię, dochodzimy do wniosku, że chcemy zawrzeć kolejną. Zbliża się koniec roku, bo wcześniej nie było czasu się tym zająć, więc zaczynamy rozsyłać do wszystkich firm, które się tym zajmują, pytania o to, co tak naprawdę, co mają nam przygotować, co chcemy zrobić. Dostajemy oferty, wypowiadamy tę umowę, czy ktoś to robi za nas, podpisujemy nową, no i mamy jakąś tam ustaloną cenę 500 zł na przykład za megawattogodzinę, nie? I teraz kontekst tego jest taki, że w sytuacji, kiedy ceny energii były na rynku polskim po 200-250 zł, to to, czy ty podejmowałeś decyzję o kontraktowaniu się w lutym, w czerwcu czy w listopadzie, to w wyniku twojej faktury to była różnica na poziomie 5-10 zł. Można było sobie na to pozwolić. Ale w sytuacji, w której dzisiaj moment, w którym podejmujesz decyzję, czyli na przykład to, że podejmiesz ją w czerwcu, może przynieść konsekwencje o 100 zł tańszej ceny, to już to jest pierwszy tip o tym, żeby myśleć o tej energii trochę bardziej poważnie, trochę szybciej i trochę bardziej strategicznie, chciałoby się powiedzieć.
Czyli moment zakupu energii w ciągu roku jest bardzo, bardzo ważny obecnie.
Jest bardzo ważny i nie mogę powiedzieć, że jest najważniejszy, dlatego że jest wiele dodatkowych elementów. No na przykład, chcesz kolejny przykład?
Proszę.
Okej. To kolejny przykład jest taki. Firma naszego klienta. Porozmawiamy o sposobie zakupu. Firma naszego klienta. Sytuacja, w której dostali informację na rynku o tym, że kupowanie energii w sposób spotowy, czyli taki na rynku dnia następnego, czyli powiem jeszcze, bo to ważne kontekstowo, giełda działa w taki sposób, że każdego dnia pojawia się notowanie i średnia z tych notowań daje ci twoją cenę na fakturze. Dostali informację o tym, że przy tej dużej dynamice, którą mamy teraz, czy to powiedzmy było w niedalekiej przeszłości, kupowanie w taki sposób jest dobrym pomysłem. No i okej, to z założenia jest dobrym pomysłem, nie? Czasami nawet lepszym niż kupowanie stałej ceny długoterminowo. Natomiast co się okazało? Mieliśmy tutaj sytuację, w której ten klient podjął tę decyzję i zamiast zmienić to swoje zapytanie ofertowe z tego, żeby dobrać ten produkt troszeczkę inaczej, to właściwie nie zrobił wiele więcej, ponieważ z zapytania 100% cena, czyli chce najtaniej, zrobił zapytanie 100% koszty, czyli też chce najtaniej, tylko chce mieć najniższe koszty. Ten produkt działa w taki sposób, że tam jest taki składnik kosztowy. I teraz ten jego znajomy, który mu podpowiedział ten patent, bo to jakby, wiesz, dowiedział się z rynku, że to jest wartościowe, Miał dobre ceny energii. Porównując, przyszedł początek roku. Ten człowiek dostał fakturę na 700 zł. Nie? Trochę drogo, to jest właściwie drożej w porównaniu do tego, co miał zawarte wcześniej, a to miał być najlepszy pomysł na kupowanie energii. Jego sprzedawca mówił mu, żeby spokojnie wytrzymał temat, bo jak przyjdzie lato, będziemy produkować trochę więcej energii z odnawialnych źródeł, no to to sprawi, że ceny energii będą niższe, będzie miał po 300 zł, nie? Później przyszedł luty, cena się podniosła na 770, nie? Pojawił się problem. No zaczęło się robić coraz cieplej, ceny zaczęły spadać i powiedzmy, że jesteśmy w sytuacji, w której jego cena energii doszła do poziomu 550 zł, nie? Z tytułu tam OZE i innych rzeczy. I teraz na czym polega problem, o którym rozmawiamy tutaj? Problem nie polega na tym, że on podjął złą decyzję z takiego punktu widzenia tu i teraz, bo być może wybrał najkorzystniejszą ofertę, jaką dostał, ale wynika z tego, że zakup energii dla firmy to nie jest tylko kwestia najniższych warunków czy najniższej ceny, ale tego, jak się kupuje tą energię. Co się wydarzyło w tej sytuacji, którą mam w głowie? Wydarzyło się to, że w momencie, w którym się u niego pojawiliśmy, wskazaliśmy, że przy jego profilu zużycia, czyli jak zużywasz energię w swojej firmie, to działa to mniej więcej w taki sposób, że jesteś w stanie przeanalizować bardzo dokładnie, bo nawet tam powiedzmy do 15 minut, ale do minuty też, ale powiedzmy w każdej godzinie ile energii zużywasz i to jest twój tak zwany profil. Czyli ja wiem, jak każdego dnia wygląda twoje zużycie. Ten człowiek, kupując na tym produkcie, był w sytuacji, w której firma oferująca mu najniższe warunki, czyli spółka obrotu sprzedająca energię elektryczną, dostarczyła mu rozwiązanie, które opiera się o cenę energii inną w każdej godzinie. No i na logikę, to też jest łatwe do przewidzenia, ta cena energii jest uzależniona od popytu i podaży, czyli no im więcej tej energii mam z fotowoltaiki czy z wiatru, no to wtedy ona jest tańsza na rynku. Tylko że profil produkcji tego klienta, czyli jego profil zużycia energii, działał tak, że on zużywał już bez tam bezpośrednich szczegółów, ale on zużywał energię bardzo dużo w godzinach nocnych i porannych, bardzo mało w ciągu dnia i bardzo dużo wieczornych. Więc jego profil był antyprofilem taniej ceny energii. Produkt, który on dostał, sprawił, że ta średnia ważona razy jego wolumen, który on zużywał i cena energii w ciągu danej godziny powodowały, że jego faktura była 550 zł, gdzie ten jego znajomy, który miał na przykład ofertę skonstruowaną inaczej, rozliczaną indeksem TG24, to jest średnia arytmetyczna cen na giełdzie, miał energię po cenie 330 zł. I wystarczy to wiedzieć. Czyli teraz, wiesz, my dlatego prowadzimy ten biznes relatywnie skutecznie z tego powodu, że rynek energii bardzo mocno się zmienił. I bardzo trudno jest od swoich ludzi, którzy zajmują się tym tematem, czy nawet od siebie, jako od właściciela firmy, oczekiwać tego, że będziemy mieli kompletną wiedzę na temat tego, jak działa ten biznes, na co zwrócić uwagę. Wiesz, tych firm, które sprzedają te rozwiązania, jest mnóstwo na rynku. Są niuanse dotyczące tego, że jedna umowa działa tak, druga działa tak. Jeżeli nie przeżyjesz tego na własnej skórze, to nigdy byś nie wpadł na to, żeby sprawdzić, czym się różni rozliczenie Fixing 1 od TG24, nie? Chyba że masz taki case, o jakim słuchasz przed chwilą, to może na to zwrócisz uwagę. I teraz my działamy trochę jako taki zewnętrzny doradca, który działa w interesie tego naszego klienta po to, że okej, mamy tą swoją ekspertyzę, już dużo tych różnych rzeczy zrobiliśmy i wiemy, na co zwrócić uwagę.
Nie? I to jest jakby konsekwencja tego mądrego działania.
Powiedziałeś, że cena energii to nie wszystko. Więc jeżeli to nie wszystko, to co tam się jeszcze kryje, o czym przedsiębiorca, szczególnie produkcyjny, powinien wiedzieć?
Mhm. Dobra, okej, to jest fajny, fajny pomysł na kontynuację tej rozmowy, bo cena energii to nie wszystko w kontekście faktury. Na przykład, nie? Bo są dwa główne elementy składowe. Jedną jest twoja energia czynna, którą zużywasz, więc powiedzmy to paliwo, które wykorzystujesz w tym swoim procesie produkcyjnym, ale drugą są opłaty za to, że ktoś to paliwo ci dostarczył. Nie? Czyli najprościej mówiąc opłaty za przesył, a będąc bardziej precyzyjnym opłaty dystrybucyjne, tak to się nazywa. I teraz jest takie powiedzenie wewnątrz tego biznesu, że dystrybutora nie zmienisz, nie? Ale my dopowiadamy do tego, że jesteś w stanie zmienić to, za co cię kasuje ten dystrybutor. I teraz to też są niuanse, bo dobra, podam ci przykład, nie? Też mi przychodzi mi do głowy case też klienta, bo on pokazuje fajnie, że czasami jak dużo waży w efekcie ta niewielka zmiana.
Proszę.
Mamy takiego klienta, który ma 70 kilka punktów w Polsce. Powiedzmy 70 już, upraszczając tą kalkulację. Poznaliśmy się dlatego, że zostaliśmy zaproszeni do udziału w konkursie piękności, czyli po prostu mieliśmy złożyć ofertę na najniższą cenę energii. To jest dla nas wyzwanie, żeby brać udział w takim czymś tylko i wyłącznie na zasadzie zero-jedynkowej, więc mając dane od klienta o jego historycznym zużyciu, które dostarczył wszystkim biorącym udział w tym zapytaniu, o jego historycznym zużyciu, jego faktury, jego raporty dobowo-godzinowe, to jest taka informacja, która mówi o tym, jak właśnie ten profil klienta się kształtuje. Tam z wielu różnych tych punktów, nie wszystkich, zebraliśmy te informacje i wskazaliśmy mu, że oprócz oferty, którą mu składamy na energię i kontynuacji współpracy, tam dobraliśmy dla niego pewien model, który widzimy, że może być zasadny, to powiedzieliśmy mu, że jest do wykonania kilka rzeczy u niego w firmie, które są tu i teraz bezkosztowe. W sensie nie wymagają instalacji żadnego urządzenia, nie musisz, wiesz, zatrudniać elektryka, nic z tych rzeczy robić, tylko po prostu wyregulujemy kilka rzeczy w dokumentach, potwierdzając to, czy nasza koncepcja jest słuszna i wprowadzimy zmianę, która przyniesie, akurat w przypadku tego klienta, o którym mówię, która przyniesie mu średnio 3000 zł na punkt. To w ogóle nie brzmi imponująco, bo co to jest za zmiana 3000?
Ale jak to przemnożymy?
Tylko że on miał 70 punktów.
210 tysięcy.
210 koła. Różne mam pomysły na wydanie 210 tysięcy, ale myślę, że lepiej je mieć w firmie niż ich nie mieć. Tym bardziej, że tu rozmawiamy o rzeczy, tak jak mówiłem, bezkosztowej i takiej, gdzie on to po prostu płacił do firmy, która dostarczała mu energię. Więc równie dobrze mógł tego nie robić, jeżeli się dało, nie?
No dobra, możesz zdjąć aurę tajemnicy i trochę jakiś tak, wiesz, podać, czym są te rzeczy bezkosztowe. Oczywiście wiem, że to jest wasza kuchnia i pewnie wszystkiego zdradzić nie możesz, ale chociaż jedną, dwie rzeczy.
Tak, mogę podać, tylko że muszę taką zrobić klauzulę tutaj, że zachęcam do tego, żeby nie robić tego całkowicie samodzielnie. Mimo tego, okej, każdy, kto nas słucha, może tego spróbować, tylko zrobienie tego źle może mieć negatywne konsekwencje i wręcz odwrotne do tej oszczędności, ponieważ są pewne regulacje w polskim prawie i w tym, jak są skonstruowane taryfy, że niektóre zmiany, które wprowadzamy, taryfa to jest dokument, który nas informuje o tym, ile płacimy za dystrybucję.
Mhm.
To ustala Urząd Regulacji Energetyki z danym dystrybutorem.
I tam są pewne niuanse, które powodują, że zmiana nawet wprowadzona w złym momencie roku może przynieść negatywne konsekwencje dla twoich faktur, nie? Więc take it easy. I teraz, okej, niektóre zmiany, które można zmienić, bardzo proste. Na przykład jesteśmy w sytuacji, w której klienci, w szczególności taki jak ten, który ma dużo punktów, podpisuje te umowy w miarę automatycznie, na zasadzie, że wiesz, otwiera sobie nowy punkt, potrzebuje kolejnej umowy, ta umowa musi trwać. Nikt się nie zastanawiał nad tym, czy moc umowna, która jest dostarczana do urządzeń w naszym przedsiębiorstwie, czy ona jest dobrze wyregulowana, czy ktoś to sprawdził, czy ktoś to zweryfikował. I teraz jest mnóstwo takich opłat stałych, które są na tych fakturach, właśnie typu te kwestie dotyczące mocy, kwestie dotyczące opłaty mocowej, kwestie dotyczące wielu różnych elementów. Też tak wybacz, że meandruję, ale nie mogę powiedzieć dokładnie wszystkiego. W kontekście takim, że po pierwsze z tytułu bezpieczeństwa odbiorców, a po drugie z tytułu tego, że mamy na to strategię, mamy na to koncept. To nie jest takie jednorazowe, to należy o to zadbać, ponieważ nawet robi się takie rzeczy, że da się poukładać proces przesyłu energii, czyli tego nazwijmy to zakupu energii, z podziałem na miesiące. Czyli jak ja wiem, jak twoja firma pracuje, w którym momencie ma przestój na przykład wakacyjny jako produkcja, w którym momencie ma nasiloną tą produkcję, czy gdzieś na przykład, wiesz, kwestia sezonowości, jesteśmy to w stanie zaplanować i odbić w kosztach twoich faktur. Czyli znowu wracamy do tego, bo to też powiedziałeś o tym, że tu nie chodzi nawet o kupowanie energii i sprawianie, żeby była ona najtańsza, tylko kupowanie jej w sposób świadomy. No bo to już właściwie jest kwestia świadomości, nie? Czyli tego, że wiem, co robię, wiem, co z tej mojej pracy wynika, no i teraz, czy jest ktoś, kto potrafi z tego skorzystać i przynieść mi te efekty, nie? W postaci niższej faktury na przykład.
Na co powinienem zwrócić uwagę jako przedsiębiorca produkcyjny w umowie dotyczącej energii elektrycznej?
To wygląda tak, bo jest wiele rzeczy, na które możesz zwrócić uwagę i po pierwsze dobrze jest konsultować umowy. Jeżeli na przykład mamy prawnika swojego i sprawdzamy je z nim, to oczywiście dobrze jest to robić. Natomiast nie zawsze ta konsultacja prawnicza będzie się skupiała na tych obszarach, które są ważne z punktu widzenia biznesowego. Bo wiesz, prawnik ma też takie zadanie, przynajmniej tak ja je rozumiem, że sprawdza poprawność tej umowy pod kątem przepisów, a nie zawsze sprawdzi to, jak niektóre zapisy wpłyną w konsekwencji na twój biznes. I
Bo nawet nie musi mieć w ogóle wiedzy w tym temacie.
tak, oczywiście, wiesz, prawnicy energetyczni to jest zupełnie inny rodzaj biznesu i pracy i zawodu niż na przykład prawnicy, którzy zajmują się na co dzień umowami w firmach, nie? To jest w ogóle inny przedsiębiorca. Ale wracając do tego wątku, żeby nie opowiadać i nie rozmawiać o samej umowie, bo tych wątków byłoby bardzo wiele, mogę też opowiedzieć przykład, nie?
Dawaj.
Przykład klienta. I tu obojętnie jakiego klienta bym sobie wstawił, mam w głowie jednego, o którym będę opowiadał, to niestety taka sytuacja może być prawdziwa i będzie bardzo często teraz i ma miejsce aktualnie. Sytuacja wygląda tak. Jak mówiłem wcześniej, klient skupił się na kupowaniu najniższej ceny energii, bo kończyła się umowa. I spoko, wynegocjował wszystko, co się dało. Tam wiesz, wszyscy ściągnęli spodnie, już był temat załatwiony. Natomiast wynegocjowali, powiem w uproszczeniu, 500 zł za tą megawattogodzinę, czy tam już niech ktoś zmieni na 450, obojętnie, najtańszą, jaka była wtedy dostępna. Natomiast o co chodziło?
Okazało się, że strategia tej firmy przewiduje to, że w okresie kilku miesięcy od czasu podpisania tej umowy firma będzie budować dużą instalację fotowoltaiczną. Duża instalacja fotowoltaiczna powoduje, że zaczynasz sobie samodzielnie produkować energię. Jeżeli samodzielnie produkujesz energię, to nie kupujesz jej z gniazdka. Nie? W dużym uproszczeniu. Jeżeli nie kupujesz jej z gniazdka, to znaczy, że pewien wolumen, który określiłeś temu swojemu sprzedawcy, który od niego kupisz, który od niego odbierzesz, czyli powiedziałeś mu, że zużywam X w ciągu roku, tam nie wiem, powiedzmy 5000 megawattogodzin, nagle zostaje mu odebrany. I są firmy na rynku, które nie chcą ci na to pozwolić. I mają bardzo prosty sposób na niepozwalanie ci tego, to się ładnie nazywa korytarze wolumenowe. I case tego klienta polegał na tym, że wynegocjował bardzo dobre warunki dotyczące niskiej ceny, ale nie zweryfikował, a być może nie pomyślał o tym, no bo nie wiesz, jak nie wiesz, że masz coś sprawdzić, to tego nie sprawdzisz, nie? To też nie jego wina w tej sytuacji. Natomiast zainstalowanie dużej instalacji fotowoltaicznej, czy też właściwie w tej sytuacji jej uruchomienie spowodowało, że zaczęli zużywać mniej energii. Umowa była skonstruowana w taki sposób, że mieli tak zwany korytarz wolumenowy 15%, co to oznacza, że musieli zużyć w swojej umowie przynajmniej 85% tego, co zadeklarowali. I teraz obniżenie tego zużycia poniżej tego progu 85 powodowało karę. Czyli do każdej megawattogodziny, którą zużywali, musieli zapłacić ekstra kasę. I nagle się okazało, że jak zaczęli sobie liczyć średnią cenę energii, która wtedy była taka doskonała i była najlepsza na rynku, no to sumarycznie dodając karę, okazało się, że to była najdroższa oferta na rynku albo jedna z najdroższych, którą wtedy dostali. Czyli błąd związany z tym, że są pewne zapisy w umowie, które mają swoje konsekwencje w przyszłości, które nie wzięliśmy dzisiaj pod uwagę, mogą sprawić, że za chwilę te twoje całe negocjacje, którym poświęciłeś czas, będą bezzasadne i utracone, nie? Czyli na przykład z 500 zł zrobi się 650 tylko dlatego, że nie odbierzesz tyle energii, ile powinieneś. Albo w drugą stronę, korytarz wolumenowy może działać też w przeciwnej wersji, jeżeli na przykład jesteśmy w czasach po 2020 roku czy po 2022 i firmy wracają do produkcji, zaczynają produkować coraz więcej. Umowy energetyczne, bardzo często spółki obrotu, podpisują z tobą na podstawie danych historycznych. Czyli biorę twoje faktury, analizuję, jak sytuacja wygląda i mówię ci, że okej, policzyliśmy, że zużywasz tam te 4560 MWh i ty nagle wracasz do produkcji i zaczynasz zużywać 7, tyle co w 2018 roku. I teraz jeżeli masz taki sam korytarz wolumenowy, no to te dodatkowe koszty energii, poza tym, że musisz te 3 giga kupić ekstra i one wpłyną na twój budżet bardzo mocno, no to jeszcze płacisz karę za niedopatrzenie zapisów. No i teraz na czym polega ta, jakby, jakie jest rozwiązanie tej sytuacji? No są na rynku firmy, które okej, może nawet w perspektywie składania ci oferty były o 5 zł, 10 zł, 15 zł droższe, ale na przykład nie mają tego zapisu. I jeżeli ja wiem o tym dzisiaj i ja rozumiem strategię twojej firmy i ja wiem, że wy za chwilę będziecie uruchamiać instalację fotowoltaiczną o mocy tam 1,5 mega, która dostarczy 1500 MWh do twojej firmy, to ja jestem w stanie ci powiedzieć, że okej, weźmy to, bo takie i takie będą konsekwencje, nie? Czyli wiesz, to już nie na przykład tylko najtańsza cena energii.
Zakładam, że tych wątków jest znacznie więcej, ale gdybyśmy mieli zebrać w całość to, co dotychczas już wybrzmiało i przedsiębiorca, który nas ogląda, miałby tę wiedzę użyć w praktyce możliwie szybko, no to gdzie on, ona powinni zacząć?
Tak, poruszyliśmy dużo różnych wątków i prawdą jest to, że jest ich jeszcze więcej i co przykład to pewnie jakaś kolejna inspiracja. Natomiast tak, zbierając to w całość. Po pierwsze, użyję też tego twojego określenia, które tutaj się dzisiaj pojawiło. Ta cena energii to nie wszystko. Jest wiele elementów składowych, na które warto zwrócić uwagę. I po pierwsze, jeżeli mam taką perspektywę i mam w głowie tą chociaż informację i będę podchodził do jakichś kolejnych zakupów czy do jakichkolwiek zmian, to może to mnie zapauzuje, żeby pomyśleć, czy na pewno kierunek 100% cena w tej sytuacji albo kontynuowanie współpracy z tym dostawcą, brak sprawdzenia rynku jest idealnym rozwiązaniem, nie? Pierwsza rzecz, pauza, nie? Zagrajmy pauzą, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, to jest moja wizja trochę tego biznesu. Ja uważam, że ten biznes dzisiaj jest, on właściwie prawdopodobnie od zawsze tak wygląda, jest zbudowany bardzo na tymczasowości. Mam na myśli to, że to jest case naszego klienta, który powiedział nam, że z firmy konkurencyjnej jest u mnie już piąty doradca, a u was cały czas obsługuje mnie jeden. I tak naprawdę ten rynek tak wygląda. I teraz dlaczego to jest ważne z punktu widzenia twojego klienta? No bo jeżeli chcesz grać z kimś długoterminowo i chcesz mieć jakiegoś swojego doradcę, to jeżeli on zostaje z tobą na lata, jest obecny na tym rynku na lata, to jest ogromna szansa na to, że on wie, co robi. Nie? To jest łatwo weryfikowalne, że ten człowiek obecny na tym rynku ma prawdopodobnie jakąś wiedzę. No i kolejna rzecz jest taka, że okej, nie będziesz prawdopodobnie ekspertem, bo masz inne rzeczy na głowie jako przedsiębiorca, rozmawialiśmy o tym, nie zajmiesz się tylko i wyłącznie rynkiem energii i nie będziesz go zgłębiał. Natomiast budowanie jakiejś takiej wiedzy na poziomie podstawowym albo przynajmniej kierunku jest na pewno dobrym pomysłem. Ja zachęcę ludzi i zachęcam gorąco do tego, żeby odwiedzili nasze wpisy na blogu, które mamy na naszej stronie, której link znajdziesz w opisie tego filmu. I to jest pierwszy krok do tego, żeby sprawdzić sobie, czy te rzeczy, o których tam rozmawiamy, dzieją się w twojej firmie. No a być może kontynuacją tego i dobrym pomysłem będzie to, żeby pogadać z nami i sprawdzić, czy jesteśmy w stanie sobie wzajemnie pomóc.
Jeżeli chciałbym jako przedsiębiorca z wami pogadać, to czy jest możliwość bezpłatnej konsultacji, czy pierwszy kontakt z wami od razu kosztuje?
Jest możliwość bezpłatnej konsultacji, a nawet powiem więcej. Wykonujemy tak zwane bezpłatne audyty. I robimy to dlatego, że to jest taka trochę kierunek, w mojej opinii tak to powinno wyglądać. Czyli my jesteśmy w stanie przeanalizować twoje dokumenty, które nam dostarczysz już na tym poziomie tego wstępu, sprawdzić, co da się zrobić i odpowiedzieć ci, czy mamy o czym razem rozmawiać. I to nie chodzi o kwestię biznesową, czy wiesz, będziemy na siłę czegoś próbowali, tylko my wtedy też układamy sobie czas, bo my robimy te audyty, my robimy te analizy i dzięki temu, że na przykład znajdziemy, że twoja firma jest bardzo dobrze zoptymalizowana i że jest kilka rzeczy do rozwiązania, ale wróćmy do tej rozmowy na przykład w przyszłym roku z tytułu kilku rzeczy, o których mówiłem wcześniej, to powiemy ci o tym. Nie? Wszyscy oszczędzajmy swój czas i działajmy w obszarach, które są dla nas biznesowo zasadne.
I tu postawimy kropkę, szanowni widzowie, słuchacze. Wszystkie potrzebne linki są oczywiście w opisie tego filmu. A jako ciekawostkę powiem, że Macieja możecie między innymi poznać w Loży Przedsiębiorców, jeżeli kiedyś w niej się znajdziecie. Dziękujemy za wasz czas i dziękuję, Macieju, za twoją wiedzę. Trzymam kciuki, aby ten odcinek spowodował gigantyczne oszczędności dla naszych widzów, być może w efekcie waszej pracy.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Ja również dzięki serdeczne.
Twoja przedsiębiorcza historia ma potencjał, żeby inspirować innych. Dołącz do grona wyjątkowych gości Przygód Przedsiębiorców. Wypełnij formularz na przygodyprzedsiębiorców.pl i pozwól, żeby Twoja historia stała się inspiracją dla tysięcy naszych widzów i słuchaczy. Zależy Ci na tym, by Twoja marka była widoczna i rozpoznawalna wśród przedsiębiorców? Dołącz zatem do Przygód Przedsiębiorców jako partner. Sprawdź możliwości współpracy na przygodyprzedsiębiorców.pl.